Jest kung fu.
Vasano kasaman werut.
Twoja muma mówi, że masz już przyjść.
Już jestem, możemy zaczynać.
Dumblene marsaman wunundo.
Liczy, że tak jak twierdzisz, jesteś w gotowości.
To jest muma.
Kanamunta andro?
Mówi, że chętnie już zacznie. Macie niewiele czasu przed zachodem słońca.
To jest.
Andro? Inyada aldu.
Ale wystarczy na powtórzenie ćwiczeń, a to ci się przyda.
Manekiny nie oddają ciosów.
Manekiny nie oddają ciosów.
Zrobię co w mojej mocy.
Gendrana mala.
Musisz to najpierw udowodnić, ćwicząc.
Taka trochę jest ostra ta muma. Patrzcie, jak ćwiczę z nią. A, Dek, dziękuję. Czy co chce? Jakie? Pulpeciki? Kwiki? Naczosiki? A nie, bo łapki pobrudzę. Nie, dziękuję. O, ale trenuję, patrzcie. Ale ma oczy fajne, taki się cieszy. Tak jest, muma.
Kanaruta.
Twoja muma chwali cię za dzisiaj. Jest bardzo dumna.
Dziękuję, mumo.
Gendrana mala.
Dziękuję ci za bycie tak dobrym uczniem.
Słucham?
Kanaruta. Puri kumbala muma.
Pracuję nad jakimś prezentem dla ciebie, a pomagają w tym Gizmo i Zium.
A pomagają w tym Gizmo i Zium. Ała!
Bendrine senama.
Na czosika.
Ruhemukum.
Poprosisz i zatronić?
Najlepiej sprawdź, co to takiego. Mówi, że nie pożałujesz.
No nie widziałem. Miło z jego strony.
Anora kapapum.
Mówi, że on zawsze ma o tobie dobre zdanie, tak samo jak ona.
O! A to kto? A, tego mi da, robaczka! Widzicie? Tego automatona. Stój! Stój!
Chwytliwe!
Mam go.
Kututuku.
Twoja muma mówi, że nigdy nie widziała tak zielonego urządzenia. Jest wspaniałe.
Ach, i zapłakał. Nieźle. Ciekawe, co potrafi.
Anora kapapum.
Poznawanie tego to część frajdy.
Monibasa dere.
To urządzenie ma wbudowaną technologię dawnoświata, co czyni z niego potężny sprzęt komunikacyjny.
Dawno świata, no ta. No ale dostałem gadżetor, nie?
Ansonbara.
To dostrojony do twojego DNA automaton. Podąży za tobą wszędzie i zobaczy to samo, co ty.
O! Będzie nagrywać wszystko, co mi się przytrafi.
Anarolute. Andro?
Mówi, że to niczego nie nagrywa, to swojego rodzaju towarzysz.
A?
Kanamunt.
Twoja muma mówi, że to musiał być dla ciebie męczący dzień.
Ale co to był za dzień?
Ansonbara.
Cieszy się, że udało ci się go tak wykorzystać. Wypocznij, by nabrać sił przed jutrem.
O, jak słodki idzie spać, patrzcie. Ten maluszek jest.
Nice. I przyszedł ten pewnie, Lupa Lupin.
Nic nie powstrzyma Lupa Lupina przed spaleniem całego świata.
O, to jest Lupa Lupin. Ale ma trepy.
Antoro. Kensi. Tengamu.
O Boże.
Twoja muma każe ci kroczyć własną drogą.
Inferno Lupa Lupina.
Poparzone dziecko nauczy się strachu wobec ognia.
No, to prawda. O, ale jazda. Alt.
To tylko doleje oliwy do ognia.
O, przygrzał się. Dobra. Co tu się dzieje?
Jeszcze chwila, a ci się uda.
Nieźle. Ciekawe, czy mumę zabije Lupa Lupin. Pewnie tak.
Kensi.
Twoja muma mówi, że nadszedł już czas.
Ona musi stawić czoła Lupa Lupinowi.
Musi stawić czoła Lupa Lupinowi.
No.
Tym razem nie ma wyjścia. Słyszy, jak nadciąga.
Co on tu robi?
Masamba.
Chce ją zniszczyć. Czas na walkę przychodzi niezależnie od tego, czy jesteśmy na nią gotowi.
No, mocno.
Inyada aldu gendrana mala. Kala.
Cokolwiek się wydarzy, musisz pamiętać, że cię kocha i robiła wszystko, co mogła, by ochronić ciebie, twojego taćkę i wszystkich, którym miała przewodzić.
Taifanama numa.
Mówi, że masz się nie wtrącać, to jej walka i nie masz z tym nic wspólnego.
Będę walczyć u twojego boku.
Tateko baba sakting. Tukonda.
Uwielbia twoją odwagę, lecz nie może dodatkowo martwić się o ciebie podczas walki.
Widzicie?
To jej walka. Oto nadciąga przeszłość, by prześladować teraźniejszość.
Jest Lupa Lupin. Kim był ten tu Lupa Lupin? Ała! Ale on bije. Taki jesteś, ja pomogę mumie. Chyba nie pomogę. Netkijka nie. A, z karate go bije, patrzcie. Lupa Lupin. Ale ile on ma życia, zobaczcie. Boss na 3 fazach. Nice. Ale mam mumę tam przygrzał. Dobra, ja go z tyłu wezmę. Czekaj, czekaj. Au! Dobra. Ależ to bydle jest. O, upadł. Dobra, F. Teraz na łeb mu wlazłem, patrzcie. O, ściągnął mnie.
Musisz przejść przez ogień i wodę, by się stąd wydostać.
O nie, zje mnie. Nie, po prostu mnie... <gasps> Bo ja nie mogłem nawet zrobić tego. Tego ataku, dobra.
Twoja muma mówi, że dasz radę, jeśli w to uwierzysz.
Tak, a ja ledwo umiem pływać, faktycznie.
Idź tam, gdzie i ona, bliższa ciału koszula.
No, dziękuję, nie, dziękuję, nie mogę teraz, bo się wszystko uświnie, kochanie.
Chętnie bym to zjadł, będę ci zazdrościł. Chodź, muma.
Jesteś głęboko pod falą. Nie wykonuj gwałtownych ruchów.
O, patrzcie, złapałem się mumy.
Fala płynie tam, gdzie chce. Jeśli popłyniesz z nurtem, zabierze cię na brzeg.
No pięknie. No płyń, muma. Napad nas Lupa Lupin. No jest tu, goni mnie. No. O nie, nie, on nie był na początku, patrzcie.
Ej, to nie był ten, co bomby nam rzucił?
Nie, tamte to był jakiś kret. No i się zagadałem i zginąłem. Jeszcze raz muszę. Widziałeś to UI, jak Tomku? Dobra, jeszcze raz. I teraz się już skupmy. Inne, no ale fajnie pokazane, bo widać też fajnie, to, no tak bardziej skumulowane, nie? Spróbować można. Pograć. Jest takie czytelniejsze moim zdaniem. Dobra. Unik. Do mumy. O, złapał nas, patrzcie. Ej, moment, ale tu nie było nic. Aha, muma umarła. Patrzcie. Nie. Tak, więcej jest danych na ekranie, a mniej zajmują jakby ekranu.
Ten, kto całe swoje życie cieszył się czystym sercem, nie powinien obawiać się śmierci.
O, dusi się.
Część jej będzie wiecznie żywa w tobie.
Muma umarła. Kiedy 7 Days? W przyszłym tygodniu, kłaczku.
To stworzenie chce więcej.
No, za mumę trzeba go zabić.
Nic nie zdoła stanąć mu na drodze.
No pięknie. Muma umiera jak Aeris w Final Fantasy VII, tak opada.
Oczywiście, że ten lupa lupę to jest ten.
Jeśli poświęcasz się dla kogoś, ofiara jest przekazywana dalej, a życie musi się toczyć własnym torem.
Nie, ten na początku to był jakiś kret przecież. Tak? Naprawdę? To ten z tym łańcuchem?
Prawdziwego poświęcenia dokonuje się w imię miłości i konieczności, wtedy, gdy wszystkie inne możliwości zostaną wyczerpane.
A, może. Z ojcem ucieka, nie? Tak. Patrz, łapkę se uszkodził.
Ostateczny sprawdzian sumienia wiąże się z oddaniem wszystkiego, by ocalić to, na czym ci naprawdę zależy.
Lupa lupę nas gona. Pewnie ojciec, tak, patrzcie, uratuje mu życie. I zginie.
To, co robisz dla siebie, umrze wraz z tobą, a to, co robisz dla innych, pozostaje i czyni cię w ich wspomnieniu.
Specjalnie. O nie. Nieśmiertelny. O kurczę, miał retrospekcję teraz. Wreszcie sobie przypomniałem, co tu się działo.
Gdy chwila przemija i staje się przeszłością, pozostaje tylko samotność. Nie znaczy to, że zapomnisz o swojej przeszłości, tylko że musisz iść śmiało przed siebie.
No pięknie. No pięknie. A ciekawe, czy mogę sobie teraz jakąś broń złożyć. Zobaczmy.
To było w sprzęcie. Wytwarzanie. Na główkę nic nie mogę. Czekaj, pokażcie. Główna ręka. To jest to 2400 znowu. Nie da się stworzyć. Aha, bo nic nie mamy. A tę nie możemy. Na razie nie możemy. Dobra. Lecimy! Co teraz? Ty możesz wykroić? No tak, wiem, że mogę. No. Samouczki dla upośledzonych normalnie. O, jakie miasto. O, patrzcie.
Plemię złapało puchomolocha.
Puchomoloch.
Lepiej uważaj, to nie zwierzątko domowe.
No, puchomoloch. Cześć, o.
Nie poradzili sobie.
Jest na wolności.
Puchomoloch jest na wolności.
Odporność na ogień ma. Puchomoloch. Przykwasimy go trochę. Ogonkiem. No i po puchomolochu. Masz coś.
Nie mieli innego wyboru niż go zniszczyć, mimo że planowali zabrać Puchomolocha do Liściogrubia i tam go wypuścić.
Do liściogrubia.
Pi Nabukelio la Surayafa e te mefafa.
Podobno jakiś Ronin zasilił ich szeregi i bardzo chce się z tobą spotkać.
To ja. A, ich Ronin.
Manugeniaku.
Grupa bojowników Miriadów udała się do posterunku Murkadorpus należącego do Jagnich.
Do Murkadoplupus. To jest.
Czekają tam na ciebie.
No to w drogę.
Anupupano de kiji ki nukipa.
Udaj się tam jak najszybciej i pomóż im przejąć posterunek.
Czy jesteśmy wystarczająco silni?
Zibrink namcie.
Uzupełniasz ich. Od tej chwili Miriadzi stanowią jedność.
No dobra. Początek wojny plemion. Mówisz, masz. Leży tu coś jeszcze? Sprawdźmy. Tu. Boże, zabiłem tego puszatka. Szkoda trochę. Nie ma tu nic. Radium syrup. Syrup z radu, super. Dobra. Wysterownia. O, wiedziałem, że warto zajrzeć, nie? Dobra.
Trochę tu
No, jakieś stare metro, wiesz?
Aha.
O, co tu jest?
Toksanol był tak zwanym korporacyjnym molochem, a nasz świat dalej nosi piętno wywołanych przez niego straszliwych katastrof ekologicznych. Apokalipsa położyła kres ich egzystencji na Ziemi, za to dla nas oznaczała początek.
Lorem ipsum tam było napisane wszędzie, śmieszne. Tu nic nie leży. No. Okej.
Spójrz, to zestaw pierwszej pomocy z przeszłodni.
O, jakaś rękawica.
Ojej, to wygląda na solidną piąchę.
Co to? Ło! Bumpieść z dawno świata. Udało ci się znaleźć bumpieść. To porządne narzędzie pozwoli ci się przebijać przez ściany. Można ją używać także jako broni. Wyposażysz ją w menu sprzętu. Udało ci się znaleźć nową broń. Teraz możesz odblokować takie specjalne dla tego rodzaju broni. No i najsik. Wyposaż. Pokaż. A, i wtedy ją mam zamiast tej. Ciekawe, jakie ona ma obrażenia w stosunku do... A w ogóle czekajcie, mamy jeden punkt, dobra. Bum, pięść. Średnia szybkość ataku. Ale to ma przebicie pancerza, to ma 300, 350. A to ma 270 do 400. Dobra, czyli nie wyposażamy bum pięści, tylko pewnie ona będzie nam pomagała ściany przebijać, tak jak ten wytrych, że trzeba mieć to przy sobie. Zaraz zobaczymy. Tak mi się wydaje. No zaraz będzie eksperyment. Musisz ją wyposażyć i puścić. Aha, czyli żeby to zrobić, to muszę na chwilę ją założyć. Czyli nie tak jak wytrych, że ten... A, ten się świeci, patrzcie, jak latareczka. Ale fajne. Dobra, to dawaj tą bum pięść. Dobra. Nie zdjąłem ją. Dobra, teraz jest. Mhm. Ale ma odlód. Dzień dobry. No i mamy bum pięść. Aby przełączyć broń, szybki wybór pod trójką. O, i to jest miłe. O, i tego mi brakowało. Dziękuję za pomoc.
Takie tunele wciąż niosą echa przeszłości. Słyszysz je?
Mhm. U, znowu są te flachtuchy. Jezusie, kto znowu mnie tak wystraszył? Krycieta! O Boże! Mhm. Biopunkty. To są te, co mi dają punkty. Te jak one się nazywały? To ja nie pamiętam. Te stworzonka miały taką fajną nazwę. Jest opisana? Nie. One dają te biopunkty. Wypadają z tych takich dupsztyfancy.
Nie czas na ziewanie. Dzień wzywa.
Dobra, biomutacje potrzebuję. Gdzie one były? Tutaj.
Ćmiak pluja mogę, albo zbieramy na grzyba. A, grzyb jest super do wybijania się, widzieliście? Jak w Mario. Burzowy skok. Ło. Też jest nice. Śluzowa bańka. A ćmiak pluj to jest to plucie, tak? To z prawego możemy sobie zrobić tak. Albo z E w sumie. A wezmę sobie ćmiak pluja, zobaczymy go. Zobaczmy ćmak pluja. Okej. I pod E wrzucimy. Pokaż tego ćmiak pluja. O, nice. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Tu coś świeci nam. Co tu się świeci? A, jakaś mapka. Jakieś karteczki. Głos mi wywaliło na Twitchu pięknie. No, a to rebucik.
Tamta tablica z ogłoszeniami jest pełna pozostałości po życzeniach różnych osób.
O, ogłoszenia.
Zbliżasz się do jednego z ceglanych miast Toksanolu.
Tak dziwnie przerywa czasami. Pewnie jeszcze...
Rozglądaj się uważnie.
Myślałam, że to ty przed.
Nie, to przerywa gra.
To miejsce stworzyła korporacja Toksanol.
Myślę, że to jeszcze jakieś babole są, bo jest nowa.
Porzuciła je, kiedy już...
Porzucali całe miasta?
No, przynajmniej te niewielkie. Miejsca takie jak to były kiedyś tanie, a przestrzeni nie brakowało.
A co, na laptopie ci nie pójdzie Twitch?
Gdy jedno przestawało być potrzebne, to budowało się drugie. Gdzieś w cegłówku musi czekać trop, oby nie był zasypany ziemią.
Dobra, zobaczymy. Cegłówek mamy się udać. Wiedza dawno świata. A to co mi tu wzięło, bo to przerwało. I tam się świeci coś. Zadanie poboczne, automaton. I tu się coś też świeci, zobaczcie. Że jest jakieś poboczne zadanie. Otwórz mapę, by zobaczyć cele obszarowe. Mhm. Dobra. W cegłówku mamy wiedza z dawno świata. Tablicę musimy znaleźć. Dobra. Śledźmy to zadanie. Na razie. Tak zróbmy. Okej. Czyli tu...
Ale to są napisy.
A! Że mamy znaleźć 15 tablic ogłoszeniowych, widzisz? I przez nie dostaniemy coś tam, coś tam pewnie. Pewnie jakieś odblokujemy umiejętności.
Opowieść będzie się toczyć, póki ktoś będzie jej słuchał.
Właśnie. Z ruchu warg jeszcze nie umiem czytać. Ej, to będę może wyraźnie mówił.
Ale są napisy przecież.
A napisy są właśnie, ale dziada nie słychać.
No, dziada nie.
Skrętka, co to jest? Do pancerza. Weź wszystko, zobaczmy tą skrętkę.
Lewe ramię. Nie mam. Prawe ramię. Naramienniki mamy. A myślę, aha, czyli co tam? Tam nie ma nic? Plecy nie ma. Gdzie ten pancerz może być? Twarz nie ma. Głowa. Korpus, kurtka. Tylko to jest
W ubraniu wyglądasz mniej nago.
nogi, zwykłogacie. Zwykłogacie mam, widzieliście? Sortuj alfabetycznie. Wartość, rzadkość, statystyki. Fajne to było.
A mnie ominęło, co to ten jest ten konik polny fajny?
To jest mój elektroniczny taki przyjaciel, który mi na razie mi służy jako...
Aha.
Jak to się nazywa? Tu może stworzę. Nie mogę, wypadło mi coś takiego jakby, nie wiem do czego to jest. Który mi służy jako latarka teraz, na razie. Dobra, dostępne punkty mamy. Level nam wbił. Jeszcze teraz żywotności dorzucimy trochę.
Nic cię nie ruszy.
I szczegóły statystyk. Dobra, i teraz E. Walka bronią dystansową. Broń palna. I na razie mam jeden punkt tylko. Dobra, to na razie czekamy. Jest... A, jesteś, neta ci wywaliło, panie Leninie. A, bo właśnie wspominałem, jak wychodziłeś a propos Seven Daysa, że dodałem w Seven Daysie dzisiaj... O, patrzcie, rączka do miecza. Będę mógł zrobić katanę potem. O, nice. Że dodałem w Seven Daysie samochody nawet do 6 osób. Pancerz 6 na 14, zobaczcie. Spodnie do 14 będą i energia ki. Czyli...
Będziesz prawdziwym rolnikiem.
No, założyłem je.
Perfekcyjne portki.
No, bo tamte były zwykłe portki, a teraz mam perfekcyjną. A zobaczmy te portki, bo oni pisali, że można w taki sposób... O, zwykłe gacie 6 i możemy je zezłomować w takim razie i dostanę z nich zasoby. Dobrze. No, Ronin jak się patrzy, nie?
No.
Dobra, tu mamy. Fajne, fajna ta gra. I